No halo, siema. W tym materiale porozmawiamy sobie o sile każdego z Kage, o tym, ile mogłaby wynosić ich siła w skali liczbowej i jak wypadają w stosunku do innych. Ustalimy sobie to też w formie rankingu od miejsca siódmego, także zapraszam na moją argumentację. I przy okazji, jeżeli ktoś oglądał Psycho Passa, to nagrałem o tym film na kanale Animedia, także chętni niech sobie sprawdzą, a my już sobie zaczynajmy. Wiem, że dla niektórych może być to zaskoczenie, bo jak to Kakashi może być ostatni, kiedy jest tak bardzo silny. Oczywiście nie ma co temu zaprzeczać, tu bardziej chodzi o to, z kim jest zestawiany, bo są to ludzkie potwory, których umiejętności przechodzą ludzkie pojęcie. Mimo tego były mistrz drużyny siódmej radzi sobie na ich tle całkiem nieźle, jednak o nim rozmawialiśmy już szeroko w poprzednim filmie, porównując w skali siły jego oraz Obito, także przejdźmy do postaci, o której argumenty zapewne najbardziej was w tej chwili ciekawią. Tsunade, czyli piąta Hokage i jedyna kobieta w naszym zestawieniu. Jej moc nie oceniam tylko przez pryzmat siły, ale i tego, jak naprawdę ciężko jest ją zabić oraz jak wielkie konsekwencje może mieć jeden jedyny błąd przeciwko tak doświadczonej osobie jak ona. W końcu ma za sobą kilka światowych wojen. Jej ilość czakry tutaj również robi ogromną robotę, ponieważ pochodzi ona z klanu Senju, a ci naturalnie posiadają jej ogromne ilości. O Kakashim tego powiedzieć nie możemy, ale uważam, że mimo tego, iż Tsunade posiada większą moc ogólną, to nadal widzę jakiś scenariusz, w którym ją pokonuje. Kakashi ma to do siebie, że potrafi znaleźć słaby punkt przeciwnika i jakiś sposób na daną osobę, a to w takich pojedynkach 1 na 1 jest sporym plusem. Uważam też, że były mistrz drużyny siódmej posiada lepsze zdolności walki, ale w całej reszcie Tsunade go miażdży, nie mówiąc już o trybie Byakugo no In. I też dla przypomnienia, bo trzeba to często robić, nie, Kakashi nie może używać technik Sharingana bez oczu, jak Madara, ale o tym jeszcze pogadamy w osobnym filmie. Tak zwany pan profesor, Bóg Shinobi. Bardzo możliwe, że z plotek i takich przesłanek, jakie mamy, mógłby być gdzieś na trzecim miejscu, jednak ja nie będę leciał na domysły, tylko zajmiemy się tym, co widzieliśmy. Odwieczny argument za siłą Hiruzena to to, że potrafił z łatwością pobić potężnie przedstawianego nam wtedy Orochimaru, jednak kiedy miał już okazję, aby go pokonać, to jego nadmierna dobroć i naiwność nie pozwalała mu go wykończyć. Po drodze stoczył jeszcze pojedynek z Edo Hashiramą i Tobiramą w niepełnej sile i zdołał ich zapieczętować, a potem jeszcze dotkliwie skrzywdzić swojego dawnego, wężowego ucznia, który, jak przypominam, w pierwszej serii kreowany był na potęgę. Co ciekawe, dziwne słowa wymawia Kabuto, bo po jego śmierci mówi, że Hiruzen bez wątpienia był najsilniejszym z Hokage. Oczywiście ja nie biorę tego na serio z dwóch powodów. Po pierwsze, skąd niby ktoś tak młody jak Kabuto mógł to tak naprawdę wiedzieć? To tak na logikę anime. Ale drugi argument jest taki, że była to pierwsza seria, a wtedy, tak jak często wspominam, skala siły była naprawdę całkiem inna i Kishimoto nie planował tego wszystkiego wiele lat do przodu ze szczegółami.
Tobirama w swoim piku to prawdziwa bestia, masa technik, które są jego autorstwa, charyzmatyczny lider i dobry taktyk, będący również sensorem. Dorastanie w czasie ery wojen pomogło mu się stać potężnym człowiekiem, mogącym używać wszystkich żywiołów i przede wszystkim swojej techniki Hiraishingiri. Bardzo szkoda, że widzimy go tak mało za jego życia, bo mamy tam kilka plamek w jego historii, chociaż te sceny i demonstracje siły w formie Edo już troszeczkę poprawiły tę opinię. Uważam, że Tobirama, jeżeli chodzi o samo ninjutsu, to jest shinobim kompletnym, potrafił tworzyć i używać praktycznie wszystkiego, co na tamten czas było możliwe. Ciekawi mnie, czy ktoś będzie miał jakieś wątpliwości, bo rzeczywiście jest sporo argumentów za tym, że to Tobirama posiada większą moc względem Minato, chociażby względem doświadczenia, bo czwarty zmarł bardzo młodo, albo liczebności technik, jakimi operowali. Przyznam, że Minato miał te swoje stałe combo, ale to działało nad wyraz dobrze, wystarczająco, ulepszając technikę trzeciego, czyli Hiraishingiri, na Hiraishin Kunai, był w stanie wykorzystać je na wiele różnych sposobów i w połączeniu z destrukcyjną siłą Rasengana, tak jak mówiłem, to było wszystko, czego trzeba. Ale nadal sądzę, że to doświadczenie, strategia, zahartowanie stoi po stronie Tobiramy, ale to, co przewyższa szale mocy, to nie moje wymysły, a Sage Mode i to w jego perfekcyjnej formie, mimo tego, że Minato twierdził, iż nie jest najlepszy w jego używaniu, bardzo możliwe, że nie mógł utrzymać go zbyt długo, a jego odpalenie zajmowało mu bardzo wiele czasu. To jednak wiele nie zmienia, bo w połączeniu ze swoimi technikami, bez dwóch zdań jego skala mocy jest wyższa od Tobiramy. Tutaj chyba koniec kontrowersji, bo siła, jaka dzieli drugie i trzecie miejsce, jest oczywista i równocześnie niewiarygodna. Do samych plusów tej postaci możemy dodać to, że jest Hashirama Senju we własnej osobie, styl drewna, z którym można zrobić wszystko, nawet coś, co pokonuje Perfect Susanoo w otwartej walce, a to już chyba mówi samo za siebie. Oprócz tego niewiarygodnie ciężko było go zabić. Bardzo możliwe, że tylko Naruto dzięki mocy Kuramy jest w stanie dorównać jego wytrzymałości i żywotności. Na domiar tego mamy pełnego Sage Mode'a, którego używa w pełni swobodnie. O czakrę również nie musi się bać, bo najprawdopodobniej zaraz po Naruto posiada jej największą ilość w historii uniwersum ludzi. Wydaje się być shinobim kompletnym, bo gdy zobaczymy, jak pięciu Kage męczy się z Madarą i przegrywa, a potem Hashirama obezwładnia go za pomocą stylu drewna, dając szansę, aby go zapieczętować, jest już ostatecznym dowodem. Naruto, czyli obecnie wszechbóg na papierze, bo pewnie wam to wspominałem albo sami to widzicie, jego siła w Boruto jest umniejszana jak tylko się da, aby tylko nie był tym głównym bohaterem, który wszystko pozamiata. Wychodzi trochę sztucznie, ale niestety musi tak być. Jeżeli mówimy o tak wielkiej różnicy mocy między pierwszym a drugim miejscem, to chyba dobrym argumentem będzie to, że gdy Madara zyskał Rinnegana i Sage Mode'a, to Hashirama był całkowicie bezsilny, natomiast 10 buffów dla Madary później, Naruto nadal nie ustępował mu w sile. To chyba najprostszy argument, jaki mogę dać, bo jeżeli miałbym wymieniać wszystkie jego moce, to zeszłoby nam naprawdę bardzo długo. Jeżeli ktoś jest zaciekawiony bardziej jego siłą na przestrzeni lat, to zapraszam na film pod tytułem Jak silny jest Naruto. Powiedziałbym, że blonda z pełnej mocy jest w stanie pokonać wszystkich poprzednich Kage naraz, ale nie powiem, bo ogromnym problemem byłaby moc Hashiramy, który potrafi przejąć kontrolę nad Kuramą i ujarzmić jego czakrę.
Jednak gdyby nie to, to myślę, że nie byliby dla niego większym wyzwaniem. I właśnie tak bardzo silny jest Naruto. Obecnie, tak jak wspomniałem, tylko na papierze, jednak spokojnie, bo w Boruto jeszcze pokażę, dlaczego to on jest tym najsilniejszym by far.